Możecie.
A ja rzucę pan na YouTube'a i tyle.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Ty wchodzisz do lasu i widzisz pełno golasów, to żółto-zielone barwy niezwyciężone. To żółto-zielone barwy niezwyciężone. Gdy wchodzisz do bagna, barwy niezwyciężone. Gdy wchodzisz do bagna, twarz śmiechu ogarnia, to żółto-zielone barwy niezwyciężone. Żółto-zielone barwy niezwyciężone. Żółto-zielone barwy niezwyciężone. Na plaży golasy, nawet w piasku robią szałasy. Żółto-zielone barwy niezwyciężone. Żółto-zielone barwy niezwyciężone. Żółto-zielone barwy niezwyciężone. Chatę zrobimy wszędzie i spać zawsze gdzie będzie. Żółto-zielone to barwy niezwyciężone. Żółto-zielone to barwy
Barwy niezwyciężone.
Żółto-zielone to barwy niezwyciężone. Zawsze i wszędzie pełno żółto-zielonych będzie. Żółto-zielone to barwy niezwyciężone. Żółto-zielone to barwy niezwyciężone. Żółto-zielone to barwy niezwyciężone. Zawsze i wszędzie niebiesko-czerwony ten będzie.
Co będzie?